Ziemia. Jedna z najfajniejszych planet naszego układu. Jest większa od Księżyca, jest mniejsza od Jowisza. Jest średnia i ma wodę. Mimo to wszyscy chcą lecieć na małego Marsa, bo jest tam dużo suchego piasku. Mars ma też fajny kolor. I też dlatego wszyscy chcą tam lecieć. Wszyscy chcą lecieć na Marsa. Wszyscy chcą lecieć na Marsa.
Przez wieki ludzie zastanawiali się, co jest poza atmosferą, co jest nad planetą, którą wszyscy znamy. Przez wiele lat polegaliśmy na Amerykanach. Jednak wszyscy znamy historię kilku promów, które skończyły w naszej atmosferze. Dlatego my postanowiliśmy odwiedzić dziś naszą polską agencję kosmiczną, która jest za moimi plecami. Zobaczmy, co u naszych mechaników. Dzień dobry.
Witam. Halo, halo, halo! Żadny kamer, żadny kamer!
Tak? Ale to jest palto. A jak tam idą prace?
No słuchaj, no na razie idzie dobrze, nie? Terminy nas gonią, mam kupa z pracy, no ale no dam radę, no ze spokojem.
A można to zobaczyć jakoś?
No chodź, spoko. Jak mamy go? Idzie dobrze?
Tak, idzie wszystko ok, właśnie kończę montować podwozie, także myślę, że...
Kurwa, Rychu, co to jest?
Co? No?
No to kurwa!
Dziura, ale to jest tylko zbiornik paliwa to.
No kierownik nas zapierdolił, mówi, słyszałeś, co on mówił, nie?
Przecież No to wezmę jedne, to tu
No kurwa, od nowa to, no pojebało cię.
zakleję, nie będzie widać.
Kurwa.
Zobacz. Zobacz.
Wszystko musi spieprzyć. Ja pierdolę.
No, zobacz.
Czekaj. O kurwa, kierownik. Tak, panie kierowniku, tak. Wszystko w najlepszym porządku, panie kierowniku. Nie ma co się martwić, terminy, wszystko będzie. Wszystko zdążymy. Tak, tak, tak.
Skoro u mechaników wszystko w porządku, zajrzyjmy teraz do laboratorium.
Oczywiście, panie kierowniku, tak.
Witam serdecznie.
Witam, biorę.
Ja i moi widzowie chcielibyśmy wiedzieć, co właściwie się w takim laboratorium kosmicznym robi.
Cóż, w naszym laboratorium badamy wpływ wszelkich czynników związanych z podróżą na Marsa na zdrowie psychiczne, jak i fizyczne naszych astronautów.
Mhm.
Podam przykład. W dniu dzisiejszym zajmujemy się wpływem sztucznego światła na stan psychiczny naszych astronautów. Oto jest żarówka. Zwykła żarówka, jaką spotykamy się na co dzień. Poddamy ją szeregowi badań, aby wiedzieć o tym produkcie wszystko i aby nie było żadnych niespodzianek podczas podróży.
Ale to badanie przeprowadzi pan teraz.
Tak, przeprowadzę teraz i umieszczamy żarówkę w próbce. Bardzo ważne jest, aby badanie było przeprowadzone w sterylnych warunkach. To jest absolutna podstawa.
Mhm, rozumiem.
Myślę, że mogę rozpocząć badanie. Tak. Myślę, że badanie można uznać za zakończone.
Rozumiem.
Dzięki temu badaniu z całą stanowczością możemy stwierdzić, że ten oto produkt to żarówka.
No tak, ale to jest napisane na opakowaniu, nie?
Tak, ale nie możemy ufać producentom. Musimy sami zbadać wszelkie aspekty związane z tym produktem. Na przykład na opakowaniu napisane jest, że ta żarówka jest 100-watowa. Nie możemy zaufać producentowi, dlatego przeprowadzimy kolejne badanie, aby to sprawdzić. Żarówkę ponownie umieszczamy w próbce i poddamy ją kolejnemu badaniowi.
Cholera, po co badasz trzeci raz tą żarówkę?
Romek, nie kamerują nas, nie widzisz? A co mam badać?
To, masz to. To mi da.
Tego sterylne warunki, to miał być w sterylnych warunkach. Jezus.
Masz sterylne.
Co to mam zbadać?
Tak, to ma kierownika.
Na gdzie? To się nie zmieści.
Panie kierowniczku kochany, a to genialny pomysł, ale się nie zmieści.
Widzimy, że w laboratorium praca wre. To może sprawdźmy teraz, co się dzieje u mechaników, bo dostałem sygnał, że skończyli właśnie testować lądownik.
No dalej, no pochyl się.
Głowa wystaje.
No to pochyl tą głowę do przodu, no w atmosferze się spalisz.
Nie da rady.
No jak nie da rady?
No zobacz.
Jezus. To nie wiem, może coś wyciągniemy.
Wyjmijmy coś, tak.
No to...
Trzymaj. Jeszcze kusza.
No spróbuj teraz.
Czekaj.
No jak, lepiej? Pasuje?
Pasuje.
14 lipca. Stoję tutaj z jednym z głównych konstruktorów naszej polskiej rakiety Discovery. Zaraz będziemy z nim rozmawiać. Natomiast proszę jeszcze spójrzcie Państwo z bliska na to cudo. A już tak odchodząc od budowy silnika, skąd się właściwie wzięła nazwa Discovery?
No to pies mojej sąsiadki miał tak na imię. Proszę nawet, mam tutaj zdjęcie jego. Pokażę do kamery.
O co chodzi, Rysiu?
Bardzo ładny.
O co chodzi?
No ten, pan redaktor pyta, skąd się nazwa wzięła, proszę.
Nazwa? A, nazwa. A bo ja w telewizorze taki program oglądałem.
Jak w telewizorze program, jak w telewizorze program. Ja tu mam, proszę, mówiłem, pies.
Ej, wcale nie, tej!
Bardzo ładny, proszę. A.
Wcale tak nie było.
Jak?
No.
Ale pies.
Dobra, nieważne, a skąd się wzięła w silnikach polska flaga?
No, <laughs> jak to skąd się wzięła, no? No przecież w kosmos lecimy, to musi być flaga, nie?
Albo pojechałeś do się dziennikarza.
<laughs> Dobra, nie.
No ale to nie powinna być już wbita w ziemię na innej planecie, a nie w silniki?
Rysiu? Przecież ci mówiłem, tak? No nie w silnik, tylko w ziemię. Jezus, Rysiu, pali się! Rysiu! Rysiu! Mówiłem ci, żebyś zakleił tą dziurę, debilu!
Gdzie?
Jasna cholera!
No jak za... No my że kurde...
Ja... No i nie będzie! Nie polecam!
Kierownik nas zamorduje chyba. Tam pilot w środku był.
Mamy prze... On już nie żyje!
Jezus Maria. Zabiliśmy.
Na koniec chciałbym Państwu przedstawić porównanie jakości zdjęć z naszego teleskopu Piotra Fronczewskiego i teleskopu Hubble'a. Zostańcie z nami. Jedziemy właśnie na miejsce do profesora Walecznego, żeby porozmawiać z nim, jak to wygląda, jak wygląda podróż teoretycznie na Marsa, jak można przygotować Polską Agencję Kosmiczną do tego. Kieruj, bo widzisz, jak jedziemy.
Niezmiernie ważną rzeczą jest też wykupienie już tam na miejscu, na Marsie biletu miesięcznego, który pozwoli nam na korzystanie z usług tamtejszej komunikacji. A najważniejsze, co mogę powiedzieć dla Państwa, jest to, że aby wziąć ze sobą bardzo dużą ilość wody, ponieważ na Marsie ona w ogóle nie występuje.
Rozumiem, czyli żeby... Po co właściwie leci się w kosmos? Według pana.
No za chuja nie wiem, no, panie. Ja po prostu na podwórku flagi wbijam. Tyle.
Dobrze.
Tyle ode mnie.
Dziękuję.